Czy powiedziałby pan, że Radio Maryja łagodzi obyczaje?
No, może jakieś obyczaje wewnętrzne, o których ja nic nie wiem, które w środowisku, nie wiem, hierarchii może katolickiej mają miejsce, albo między wiernymi Radia Maryja, bo jeśli chodzi o oddziaływanie zewnętrzne, no to ja uważam, że to śmiała teza jest ze strony arcybiskupa, którego zresztą znam osobiście i jeśli chodzi o nasze stosunki, to one są bardzo obyczajne i kulturalne. Natomiast jak obserwuję na przykład wiernych Radia Maryja, którzy na widok kamer i dziennikarzy, no powiedzieć denerwują się, to mało powiedziane, to, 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 to za słabo powiedziane, to rzucają obelgami różnymi, czasami popchną, czasami oplują. No, jeżeli to są obyczaje łagodne, to, no to tak przyjmijmy, ale <laughs> moim zdaniem one do łagodnych nie należą.